Spróbujemy odpalić pacjenta. Zobaczymy, czy akumulator żyje w ogóle. Nie, nie żyje. Martwy jest. Dobra, podłączamy akumulator. W trakcie akumulator się ładuje, wymienimy sobie świecę, bo je zabiłem przy ostatnich próbach odpalania Fuel Implant. Także bierzemy się za wymianę. Ściągamy fajkę. Zeszła. Dobra, i spróbujemy wykręcić świeczkę. Można by było najpierw dmuchnąć kompresorem, żeby się pozbyć syfu tam z okolic świecy, ale nie mam kompresora, więc sobie odpuszczę. Bierzemy klucz do świec, szesnasteczkę i spróbujemy wykręcić. Jest świeca, trochę usyfiona, wymienimy i zobaczymy, czy odpali. Przerwa na świecy powinna być gdzieś na poziomie 0,85-0,95 mm. Ta jest na 0,8 i tak ją sobie zostawimy, ze względu na to, że jak pojawi nam się doładowanie, to nie będzie nam tak zdmuchiwało iskry. Z 0,8 idealnie. Wkręcamy. Pamiętajcie, że świec nie dokręcamy nigdy na siłę. Powinniśmy to zrobić w ogóle kluczem dynamometrycznym i dokręcić na właściwy moment. Doszedłem tu do lekkiego oporu, więc zaraz przyniosę klucz dynamometryczny i przykręcimy na moment. Z danych serwisowych powinniśmy to skręcić na 27 Nm. Niestety duży klucz mam od 28, no i niestety jeszcze te klucze na końcach skali, czyli jakby na początku i na końcu skali nie są super dokładne, więc spróbujemy to tak z wyczuciem dokręcić, żeby nie było za mocno. Już. Jedna świeca siedzi, już resztą Was nie będę męczyć, wymienię sobie poza filmem. Słuchajcie, świece wymienione, podstawowa konfiguracja zrobiona, próbujemy odpalić.
Pali. Oczywiście trzeba będzie wszystko poustawiać, zrobić mapę, ale jakieś tam powiedzmy wolne obroty mamy. Wolne obroty nie są jeszcze stabilne. Spadają co jakiś czas, muszę troszeczkę podregulować przepustnicą. Tu jest ten zrobiony przez Maćka wyświetlacz AFR. On w tej chwili pokazuje okolice lambdy 1, 14,6, ale to nie jest prawda, dlatego że te wskazania wynikają po prostu z tego, że sonda jeszcze nie jest nagrzana i pokazuje wtedy okolice właśnie lambdy 1. Jak się nagrzeje sonda do 300 stopni, to powinien zacząć pokazywać prawdziwy AFR. Przypuszczam, że będzie mocno przelany, czyli spadnie pewnie w okolice 12, może nawet 11 i spróbujemy trochę pokręcić w decie, tak żeby ustawić mniej więcej dobrą wartość na wolnych obrotach. Natomiast żeby to ustawić dobrze, no to niestety trzeba troszeczkę poświęcić czasu i przede wszystkim nagrzać silnik do temperatury pracy, tak żeby różne korekty nam nie wchodziły. No jak widzicie, muszę tutaj mocno regulować pedałem gazu, bo bardzo na wolnych obrotach próbuję zgasnąć. Tutaj mamy 13, 14. No, na wolnych obrotach niestety mocno spada, ale nie jest źle. No jest teraz ten moment był taki, że spadł poniżej wolnych obrotów i była lambda 16-17, więc był mocno, mocno uboga mieszanka. Dobra, słuchajcie, dzisiaj na tyle. W następnym odcinku spróbujemy troszeczkę pobawić się tą mapą i pokażę wam, jak do tego w ogóle podejść i jak to robić.